Są jakieś sprzęty, elektronika. Stara. A musisz jeszcze wszystko łamać.
Gówno beczka.
Eluwina. To jest Urbexiarz hashtag 4.
Aż se to kurwa.
Zapraszam. Idziemy najpierw w dolną część. Zobaczyć, co tu się dzieje. Patrz, jakie to jest malutkie. Tu się da zejść. Da się. Syp śmieci. Kuflowe. Kuflowe mocne. Puszka pokoju. Chodź tą szopkę zobaczymy. Kurwa, tu. Tu jest taka szopa. Są jakieś sprzęty, elektronika. Stara. Tak z ciekawości. Ty, kineskopy. Ej, fajne. Ktoś tu garki wyrzucił. A musisz jeszcze wszystko łamać. Przejdź po najgrubszych. Ładne bardzo.
A to telewizor nie był? Był telewizor.
No był. To taki stary, nie? Fajny.
No tak.
Ej, właśnie dlatego lubię takie miejsca. Są takie, kurde, czasem fajne te. Co to jest?
To beczka.
<laughs> Gówno beczka?
Gówno beczka.
Tu taki jest sufit. I z tej szopy w sumie, poza tymi dwoma rzeczami i poza garstką zdjęć, jaką zrobiłem, to tyle. Trzeba będzie się zainteresować jakoś dalej. Nie no, to nie ma nic, tam są śmieci i te garki na wierzchu.
O kurwa, wtedy nie wychodzę.
To co? Na ten krótki filmik, krótką szopę, bo się żegnamy.
Drugi dom pierwszy.
I mocny banger. Skibidi.